Dzień dobry drodzy słuchacze, drodzy widzowie. Dzisiejsza rozmowa w kilku słowach będzie o pewnej rzeczy, o pewnej czynności, która może w dość nieoczywisty sposób, ale jednak jest związana ze zmartwychwstaniem. A w jaki sposób ze zmartwychwstaniem? Otóż będzie to rozmowa o tańcu. O tańcu. A moim gościem jest Maria Trusiło-Kiepuszewska. Cześć.
Witam.
Dzień dobry, szczęść Boże. Taniec. No właśnie, taniec kojarzony jest z radością. Jest to emocja, która towarzyszy zmartwychwstaniu. A podejrzewam, że nasi słuchacze i widzowie zdziwili się bardzo, że taniec, modlitwa, w ogóle co ma do zmartwychwstania. No i to jest druga rzecz, która jest związana ze zmartwychwstaniem, czyli zdziwienie. <laughs> także, także mam nadzieję, że rozwiejemy wątpliwości, dlaczego taniec i modlitwa i zmartwychwstanie to jakby mają wspólny mianownik. Ale od początku. Mario, jesteś instruktorą i instruktorką tańca, jesteś choreografką, jesteś, znaczy no prowadzisz szkołę tańca, ale tak jak no, powiedziałem od początku, długo się tym zajmujesz?
Tańcem zajmuję się odkąd istnieję, dlatego że to była zawsze moja ogromna pasja, ale stricte tańcem uwielbienia zajmuję się może od dziesięciu lat, kiedy spotkałam w swoim życiu zmartwychwstałego Pana.
Okej.
I od tego czasu już nic nie było takie samo. Ja trenowałam przez wiele lat taniec towarzyski, a w którymś momencie, kiedy doświadczyłam miłości Boga, nie potrafiłam pozostać na to obojętna. Chciałam na tę miłość odpowiedzieć całą sobą i ze wszystkich sił. I Pan, wierzę, że On sam zaprowadził mnie do tańca w innym wymiarze, w takim wymiarze nie tylko tego świata, ale w wymiarze też duchowym. I mój taniec stał się w jakimś, w jakiś sposób modlitwą, ale też moim sposobem na dzielenie się radością ze spotkania z Nim.
Mhm. Y mówisz, że od zawsze, odkąd istniejesz, czyli odkąd no, na dobrą sprawę postawiłaś pierwsze kroki.
Ja zanim chodziłam, już tańczyłam i skakałam.
Mhm.
I rzeczywiście to było zawsze moje marzenie, żeby tańczyć, żeby w jakiś sposób nie robić nic innego poza tańcem. To była moja pasja, ale właśnie przez wiele lat
Na początku jako świecki taniec, po prostu, jeżeli można tak powiedzieć.
tak, trenowałam sportowo taniec towarzyski i zdobyłam wykształcenie jako instruktor tańca towarzyskiego.
Mhm. Mhm.
Ale właśnie z biegiem czasu, kiedy spotkałam żywego Pana, zobaczyłam, że
Jak to się stało? Możesz powiedzieć, jak, jak ty go spotkałaś? Możesz się podzielić krótkim świadectwem?
oczywiście na moich rekolekcjach Pierwszych takich właśnie uwielbieniowych, na których mieliśmy słuchać Boga w ciszy naszych serc po Komunii Świętej, nie wiedziałam, co to znaczy. Ja zawsze byłam osobą wierzącą, pochodzę z wierzącej rodziny katolickiej, praktykującej, ale nigdy nie spotkałam żywego Boga. I dopiero kiedy już jako osoba dorosła um, uczestniczyłam w, reko- w rekolekcjach, w których, na których mieliśmy słuchać Boga w ciszy naszych serc po Komunii Świętej, zastanawiałam się, co to znaczy słuchać Boga. Wiedziałam, że gdzieś tam jest On, ale nie myślałam, że On może mieć ze mną żywą relację, że On może coś do mnie powiedzieć. I słyszałam ludzi, którzy mówili całe zdania, którzy na głos wypowiadali to, co usłyszeli w swoim sercu. Ja nie słyszałam nic i powiedziałam: Boże, jeżeli Ty naprawdę istniejesz, to powiedz coś do mnie. I wtedy usłyszałam tylko jedno słowo.
Taniec?
Zatańczymy.
A.
Myślałam wtedy, że Pan Jezus ustawi się ze mną w tanecznej ramie i będzie ze mną wirował w walcu, ale po ludzku nie wydarzyło się nic. Natomiast ja w głębi swojego serca miałam przekonanie, że, że to, co mówił mój trener, jest nieprawdą. Ja słyszałam przez lata, że moje ciało jest tylko narzędziem i że ma wykonywać jakieś ruchy, gesty tak automatycznie, bez pomyślunku. A ja wtedy doświadczyłam tego, że moje ciało jest świątynią Ducha Świętego i że kiedy ja przyjęłam Jezusa w Komunii Świętej, to moje ciało jest Jego tabernakulum. I, i zobaczyłam, że tak naprawdę każdy mój krok i każdy mój gest jest tańcem z Nim. I od tego czasu ten świecki taniec przestał mieć dla mnie taki smak. W jakiś sposób czułam się zgorszona, wykonując pewne ruchy w tańcu towarzyskim. Chciałam poruszać się z gracją, ale też w takim szacunku do mojego doświadczenia religijnego. Chciałam, żeby mój taniec był nie tylko taką rozrywką tego świata, ale żeby był rzeczywiście oddawaniem Bogu chwały. Święty Paweł mówi przeto, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. I ja wierzę w to, że pod pojęciem wszystko mieści się też taniec. I kiedy spotkałam Boga, kiedy doświadczyłam Jego miłości, tak naprawdę fizycznie, namacalnie i wiedziałam, że On żyje we mnie, to zapragnęłam rzeczywiście wirować z Nim na balu mojej codzienności. I z biegiem czasu tak to wierzę, że On sam poprowadził, że założyłam szkołę tańca, w której pomagam innym kobietom spotykać się z Jezusem na ich balu, na parkiecie ich codzienności.
Mhm.
I pomagam.
Właśnie chcia- chciałem do tego, przepraszam, że tak ci przerwałem bezpardonowo, ale no właśnie, masz dziś szkołę tańca, dość specyficzną, przeszperałem internet, nie było wcale trudno znaleźć, wystarczy wpisać szkoła uwielb- taniec uwielbienia, to jesteś dosyć wysoko w Google'ach, że tak powiem. WorshipStyle to się tak nazywa. To jest właśnie szkoła tańca uwielbienia. Czy to jest tylko dla kobiet, czy to jest też dla par? Jak to wygląda? Czy jak wielu masz tancerzy? Co to jest za szkoła?
To jest szkoła, która właśnie odpowiada na tą potrzebę ludzi wierzących, którzy chcą być uszanowani w swoim doświadczeniu religijnym. Ja, kiedy spotkałam Jezusa i nie chciałam już tańczyć byle jak, to zaczęłam szukać takiego miejsca dla siebie, gdzie ja będę mogła się rozwijać w zgodzie z moimi wartościami i świeckie szkoły tańca nie miały mi nic do zaoferowania. Dlatego stwierdziłam, że jeżeli takiego miejsca nie ma, to ja je stworzę. I rzeczywiście zaczęły przychodzić do mnie kobiety, które miały to samo pragnienie, by wszystko w każdej czynności oddawać Bogu chwałę, więc właściwie ja byłam otwarta na wszystkich, ale tak naprawdę w większości przychodzą kobiety. Nie wiem, dlaczego mężczyźni rzadziej lubią tańczyć. Natomiast rzeczywiście no jakoś to właśnie panie czują się zaproszone do tego tańca uwielbienia. I tam w mojej szkole tańca pokazuję, jak podejmować aktywność fizyczną w zgodzie z wartościami chrześcijańskimi, jak dbać o swoje ciało, ale też i o swoją duszę i jak rozwijać się tanecznie właśnie w zgodzie z tym doświadczeniem religijnym. Ja wierzę w to, że nasz ruch, nasz taniec może być zanurzony w modlitwie. Uczę tańca, ale do muzyki chrześcijańskiej, dlatego że wierzę, że kiedy my ustami wyznajemy, że Jezus jest Panem, kiedy my rzeczywiście śpiewamy i nasze uszy słyszą yy, dobrą nowinę o miłości Pana Boga, to my tym rzeczywiście żyjemy. Wiara rodzi się ze słuchania. Dlatego dla mnie ważna jest muzyka, do której tańczę i też zapraszam do tego, żeby radośnie oddawać Bogu chwałę ze śpiewem na ustach.
Mnie to zastanawia, co mogą sobie czuć tacy ludzie, którzy jednak sceptycznie podchodzą. No, no taniec jest raczej, raczej takim właśnie mm, czymś przy, przyziemnym, czymś takim cielesnym na maksa. E, I jak taniec może być połączony z modlitwą? Czy są jakieś, nie wiem, biblijne przesłanki, czy jakieś przesłanki gdzieś tam ukryte w mądrych katolickich książkach, które mówią, że taniec może nam pomagać w modleniu się?
Oczywiście, chociażby Psalm sto czterdziesty dziewiąty, trzeci werset mówi: chwalcie Pana bębnem i tańcem. Jesteśmy zaproszeni, żeby nie tylko poprzez muzykę, ale także poprzez nasze ciało oddawać Bogu chwałę. I ja wierzę, że Bóg też tańczy, że On jest tańczący. Kiedy syn marnotrawny powrócił do Niego,
Zrobili imprezę przecież.
był, słychać było muzykę i tańce. I dla mnie to jest właśnie...
Jezus był w Kanie Galilejskiej na weselu. Nie wierzę, że siedział tylko, nie?
Ach, jestem pewna, że wirował <laughs> i że skakał ze wszystkich sił. Chociażby też król Dawid, który upokorzył się przed Bogiem. On pokazał, że właściwie to nie chodzi o to, żeby były jakieś idealne ruchy i gesty, ale żeby rzeczywiście nasza modlitwa płynęła z serca. I ja wierzę, że kiedy my potrafimy się przed Panem tak upokorzyć jak król Dawid, kiedy przestajemy myśleć o sobie, kiedy stajemy w uwielbieniu i w radości, skupiając się nie na sobie, ale na Nim, to rzeczywiście możemy doświadczyć wielkiej radości.
No właśnie, powiedziałaś przez chwilkę o, o, o tym potrafieniu, o tych ruchach i tak dalej. Czy każdy umie tańczyć? Czy każdy potrafiłby tańczyć yy, tańcem uwielbienia, wykonywać taniec uwielbienia, czy jednak no trochę tam się trzeba nauczyć jakiejś choreografii, jakichś kroków, jakichś ruchów, żeby, żeby to było to?
To zależy, czego się pragnie.
Mhm.
Ja z jednej strony pokazuję, jak można się rozwijać poprzez taniec, bo ponieważ przychodzą do mnie kobiety, które mm, nie spełniły na przykład swoich pragnień i marzeń z dzieciństwa, żeby tańczyć i dzisiaj mają wielką radość z tego, że uczą się podstaw różnych stylów tanecznych, które w jakiś sposób proponuję, czy to jazz, balet, czy taniec towarzyski, czy to są elementy baletu, jazzu, tańca współczesnego, ale to nie jest...
Mhm. To jest dla każdego? To jest dla każdego? Czy trzeba mieć jakieś predyspozycje, być już w jakiś sposób wyćwiczonym?
Ja, dla mnie najważniejsze jest pragnienie serca. Król Dawid nie skończył nawet rytmiki w przedszkolu, a jednak jego modlitwa była miła Bogu. I ja wierzę, że Bóg naprawdę raduje się każdym naszym gestem. Jest taka piosenka. Bóg kocha mnie takiego, jakim jestem.
Mhm.
Ja patrzę na moje dziecko, które nie potrafi w żaden sposób, nie zna żadnych stylów tanecznych ani figur, a kiedy porusza się do muzyki, to dla mnie to jest ogromna radość. Uwielbiam na nią patrzeć i, i wierzę, że Bóg też cieszy się z każdego naszego ruchu. Ja y, pomimo tego, że w jakiś sposób uczę y, i choreografii, i techniki tanecznej, dlatego że y, są kobiety, które chcą się w tym rozwijać, ale też dla mnie ważnym jest to, żeby ten ruch był bezpieczny, żeby podejmować też aktywność fizyczną, żeby dbać o swoje ciało, które jest świątynią Ducha Świętego, właśnie w zgodzie z tymi wartościami chrześcijańskimi, ale nade wszystko zawsze mówię o tym, że w tańcu uwielbienia nie ma czegoś takiego jak pomyłka. Są solówki dla Jezusa i stawiamy nade wszystko na to, żeby oddawać Bogu chwałę.
Mhm. Mhm.
Czy się pomylimy, czy coś będzie niedoskonałe, to nie ma znaczenia. Liczy się Bóg i to, żeby rzeczywiście być sobą przed Nim, żeby robić to, co się kocha razem z Nim, żeby w jakiś sposób wejść w Jego życie, żeby we wszystkim, co robimy, Jezus był otoczony chwałą.
I koniec. Mhm. Okej. Chyba tak sobie, znaczy tak się zastanawiałem, że w każdej religii, w każdym jakimś tam światopoglądzie, ideologii yy, ciało jest ważne właśnie w, tej, w wyznawaniu danej religii. Czy to jest joga, czy to jest jakieś tai chi w tych hinduiskich, yy, hinduistycznych? No wiadomo, o co chodzi. E, czy w buddyjskich, tak, w buddyzmie, czy jakieś dbanie o ciało poprzez ym, zdrowe jedzenie.
W buddyzmie.
Czy taniec uwielbienia, modlitwa tańcem uwielbienia jest tym właśnie w chrześcijaństwie, co, co te tai chi i jogi w tych religiach? Czyli dbaniem o ciało?
Tak, jest troską o ciało, ponieważ jesteśmy też zaproszeni do tego, żeby dbać o nasze ciało, ponieważ ono jest świątynią Ducha Świętego.
Mhm.
Ja wierzę, że w zdrowym ciele jest zdrowy duch i na pewno sport, ruch, aktywność fizyczna jest ważna, ale nie promuje czegoś takiego jak kult ciała.
Mhm.
Pierwszy list do Koryntian, szósty rozdział, dziewiąty werset mówi, że ciało nie jest dla rozpusty, lecz dla Pana. I dla mnie najważniejszym w podejmowaniu tego tańca uwielbienia jest właśnie to, by się tym modlić. I z jednej strony tak, zapraszam do, do tej troski, bo ponieważ wierzę, że jeżeli Jezus jest moim Panem, to jest też Panem mojej cielesności, mojego zdrowia i mojego ruchu. Natomiast nie chciałabym, żeby to był Bożek, żeby taniec był na pierwszym miejscu, to Jezus ma być na pierwszym miejscu, jako Pan i Zbawiciel.
Mhm. Filmy z reguły, które są o tańcu, które traktują tańcu, e, no, krążą wokół tej cielesności, nie? I czy taniec może być zabarwiony inaczej? No widać, że może, ale jak to zrobić? W jaki sposób zabarwić taniec nie cielesnością i seksualnością, tylko tym dobrym spojrzeniem?
Moim sposobem na to jest na początku stanięcie w Bożej obecności. Święty Ignacy z Loyoli często powtarza o tym, by każdą modlitwę zaczynać takim zanurzeniem się w miłości Boga poprzez zobaczenie, jak Bóg dzisiaj na mnie patrzy.
Mhm.
I ja zawsze, kiedy zaczynam czy zajęcia, czy warsztaty, czy kursy online, zapraszam do tego, żeby stanąć w obecności Boga, żeby stanąć w majestacie Króla i uświadomić sobie, kim ja tak właściwie jestem. Że ja, owszem, jestem istotą cielesną, czyli też seksualną, ale to może być pojmowane jako przekleństwo albo jako błogosławieństwo. Ja swoją kobiecość tak naprawdę przeżywam jako dar, jako błogosławieństwo, dlatego że doświadczam tego, że to Bóg dał mi taką naturę i kiedy ja rzeczywiście skupiam mój wzrok na Nim, to mogę doświadczać radości z tego, że moje ciało jest Jego świątynią. I właśnie kiedy zamykam oczy i spotykam się z tym miłosnym patrzeniem Boga na mnie, to mój ruch ma zupełnie inny wymiar. Widzę, że to mi pomaga też oddychać i uświadamiam sobie, że moje ciało jest stworzone przez Niego, że nie jest stworzone byle jak, ale na Jego wzór i podobieństwo. I święty Paweł też mówi o tym, że wszystkie nasze członki ciała są dobre, że nie są grzeszne. Bóg stworzył też nasze biodra. I widzę też kobiety, które na początku mają jakiś problem z tym, żeby się poruszać całym swoim ciałem, a przecież nasze...
Ze wstydu, tak? Czy, czy z jakiejś takiej rezerwy jednak?
Tak, mamy duże ograniczenia. Myślę, że mamy dużą sztywność w ciele, w Kościele katolickim.
Mhm.
I ja no też dzielę się moim doświadczeniem tego, że y, Bóg, kiedy zaprosił mnie do tańca, nie powiedział mi: Marysiu, ustalmy jedno. Ja wiem, że ty masz dynamiczny sposób poruszania się, że jesteś żywiołowa, ale jeżeli chcesz tańczyć ze mną, to musisz ograniczyć swoje ruchy i teraz wykonywać majestatyczne gesty. Nie. Jezus przyszedł i powiedział mi: kocham cię taka, jaka jesteś. Wiem o tobie wszystko, wiem, jakie są twoje pasje, jakie są twoje zainteresowania, znam cię po imieniu. I wierzę, że Bóg chciał ze mną tańczyć taka, jaka jestem. W różnych wymiarach szalona i... Ale taka właśnie chce się spotykać z Bogiem. I też moje biodra mogą oddawać Mu chwałę. Wszystko, co we mnie, może Mu oddawać chwałę.
I teraz to właśnie to, to drugie pytanie, w poprze-, to co się zaplątałem y, sam ze sobą. Wchodzę do kościoła z czystymi intencjami na modlitwę uwielbienia, w którym się odbywa taniec uwielbienia. Po prostu tańczą dziewczyny, mężczyźni, kobiety, dzieci, wszyscy, którzy chcą.
Mhm.
I no jednak z racji, no, że praktycznie wszyscy ludzie, ale mężczyźni chyba szczególnie są wzrokowcami. I no, zobaczę piękną kobietę, piękną dziewczynę, która pięknie tańczy. No to jednak mój mózg może wyprzeć tą myśl, mm, że przyszedłem na uwielbienie, nie? I jednak skupić się na tym, czyli na cielesności tej kobiety, która mi się podoba, nie? E, czy to jest mój problem, czy i powinienem to jakoś sam ze sobą y, rozpracować, popracować nad tym, czy, czy, czy gdzie tu, jak, jak to na to patrzeć?
Ja myślę, że to zależy też, jaki jest wymiar tego tańca.
Mhm.
Ja przyznam się szczerze, że ym, praktykuję i preferuję taniec na halach, na salach gimnastycznych, sportowych, ale też w zaciszu swojego domu, ponieważ prowadzę kursy online. I zapraszam nade wszystko kobiety do tego, żeby spotykać się w naszym babskim gronie, nie na pokaz, nie po to, żeby ludzie widzieli to i teraz y, y, tworzyć jakiś spektakl dla nich, to nie jest moje przesłanie i
Okej. Mhm. Czyli nie ma takich sytuacji, że są tańce uwielbienia podczas modlitw uwielbienia gdzieś tam po, po Eucharystiach, po mszach, podczas wieczorów adoracji, uwielbienia.
nie, nasza, litur- nasza liturgia nie przewiduje tańca w czasie Eucharystii.
Mhm.
Ja też nie jestem za tym, żeby tańczyć w kościele. Są takie momenty, kiedy rzeczywiście mamy jakieś spotkanie młodzieżowe, gdzie nie ma innego miejsca, jeżeli duszpasterz danego miejsca daje na to błogosławieństwo i prosi, żeby rzeczywiście tańczyć z młodzieżą w kościele, bo nie ma gdzie indziej, to wtedy na jego prośby jakoś w to wchodzimy. Natomiast ja staram się wynajmować hale sportowe w taki sposób, żeby też kobiety czuły się dobrze, bo ja myślę, że to też może być krępujące, jeżeli ktoś patrzy, dlatego że my chcemy się spotykać w tym tańcu z Bogiem.
Mhm.
I no widzę też ogromne takie błogosławieństwo z tego tańca płynącego właśnie w gronie kobiecym, dlatego że tak jak prorokini Miriam wraz z innymi kobietami wzięła do ręki bębenek, jak czytamy w Księdze Wyjścia w piętnastym rozdziale, one tańczyły, wystukując jeden rytm. Pokazały, jaka może być siła płynąca z tej jedności w modlitwie tańcem. I dla mnie to jest najważniejsze, żeby rzeczywiście tworzyć takie mm, wspólnoty czy przestrzenie, gdzie kobiety mogą być sobą, nie po to, żeby przypodobać się ludziom, ale Bogu.
Okej. Nie, bo zapytałem tak po prostu, miałem takie przemyślenie, żeby po prostu, co mężczyźni mają o tym myśleć, nie? Czy mają odwracać wzrok, jeżeli tam jakieś dziwne myśli im wchodzą do łba, czy, czy to oni mają problem, czy to jest jednak naturalne, normalne, ale okej, nie, nie wiedziałem, że po prostu jest tak, że, że podczas modlitw uwielbienia raczej tańca nie ma, nie? Tylko że to jest jakby w zamkniętym kręgu, nie?
Jeżeli, jeżeli jest jakiś wieczór uwielbienia, czy wieczór modlitwy młodych, gdzie jesteśmy zaproszeni do tego, żeby zaanimować młodzież, tak jakby, jak było to chociażby na Stadionie Młodych, gdzie kilkaset tysięcy y, młodych ludzi oddawało Bogu chwałę na Stadionie Narodowym w Warszawie, to rzeczywiście tam włączali się wszyscy i to nie był pokaz, to była, y, to było prowadzenie ludzi w modlitwie. Więc w momencie, kiedy y, jesteśmy zaproszeni do tego, żeby się włączyć, to trudno patrzeć na kogoś, skupiając się na tym człowieku, tylko skupiamy się bardziej na tym, żeby samemu oddać Bogu chwałę swoim ciałem i swoimi gestami i ruchami.
Mhm.
Myślę, że to byłoby bardzo pomocne.
Czy żeby tańczyć, trzeba być człowiekiem radosnym, albo y, czy trzeba być szczęśliwym i uśmiechniętym i zadowolonym, żeby, żeby tańczyć? Czy y, smutek przeszkadza nam w tańcu?
I tak i nie. Ja patrzę dzisiaj na Marię Magdalenę, która mm, odwróciła się od grobu i dopiero wtedy spotkała zmartwychwstałego Pana.
Mhm.
I widzę, że ja, kiedy zamykam się na swoich problemach, na swoich trudnościach, wcale nie chce mi się tańczyć. Kiedy jestem skupiona na moim, na moim, na mojej śmierci, na mojej niedoli i kiedy zamykam się w takim biadoleniu, to wcale nie chce mi się uwielbiać Boga, ale dopiero wtedy, kiedy odwrócę się od tego grobu, mogę spotkać zmartwychwstałego Pana i dopiero wtedy doświadczam radości. I czasami jest tak, że wcale nie chce mi się tańczyć, wcale nie chce mi się skakać na Bożą chwałę, ale dopiero kiedy skupiam mój wzrok na Jezusie i kiedy chcę Mu oddawać chwałę, kiedy zaczynam Go uwielbiać, to dopiero wtedy doświadczam tej radości. I myślę, że rzeczywiście to może być też lekarstwo na smutek, że uwielbienie Boga może być naszym ratunkiem.
Czyli w smutku nie da się tańczyć?
Czasem właśnie y, największym lekarstwem na ten smutek jest taniec, ale taniec uwielbienia.
Tak, tak, tak.
Kiedy my rzeczywiście odwracamy wzrok od samych siebie, a skupiamy się na Bogu, możemy doświadczyć radości.
Czyli trzeba go trochę wtedy na siłę rozpocząć.
Ja nie wiem, czy to jest na siłę, bo to nie chodzi o to, żeby robić coś wbrew tym uczuciom, ale właśnie z tymi uczuciami.
Mhm.
Czasami w smutku, czasami w bólu, tak jak Maria Magdalena. Ona poszła do grobu i płakała, ale odwróciła się od tego grobu, zrobiła taki obrót, jak mówi arcybiskup Ryś. Zrobiła obrót i spotkała życie, spotkała zmartwychwstałego Pana. Myślę, że czasem, żebyśmy my mogli zmartwychwstać w Jezusie, potrzeba nam wyjść z tego grobu.
Potrzeba nam rzeczywiście odwrócić się od tej śmierci i dać Bogu szansę, by zmartwychwstał w nas, by dał nam nowe życie. Bóg daje nam obietnicę i czytamy w Słowie Bożym: przemieniłeś w taniec mój żałobny lament. To jest z jednej strony stwierdzenie, ale ja wierzę, że to jest też obietnica Boga, że Bóg z każdej naszej niedoli, z każdej naszej śmierci wyprowadza dobro. On ma moc czynienia wielkich rzeczy w naszym życiu, także wtedy, kiedy jest nam po ludzku ciężko, kiedy nasze ludzkie ograni- y, możliwości się kończą, tam On może wejść ze swoją chwałą.
I wtedy zaczniemy tańczyć jakby sami automatycznie, ale tak? Czy tak to, tak to widzisz?
Wtedy doświadczymy Jego
Takiej radości, że aż nasze nogi same zaczną podskakiwać na jego chwałę.
i to będzie prawdziwe zmartwychwstanie. Kiedy to nie będzie już z nas, ale z Niego. Kiedy to Duch Święty będzie tańczył w nas.
Mhm.
My w Bogu poruszamy się, jesteśmy, ale rzeczywiście, kiedy Jezus jest uwielbiony, Duch Święty przychodzi ze swoją mocą i daje nam radość, której po ludzku ten świat dać nam nie może. Nie da się tak wytworzyć takiego duchowego pocieszenia samoistnie, samodzielnie.
Mhm.
To jest łaska Boga i wierzę, że taniec uwielbienia jest też łaską. Że to nie jest coś, co możemy sobie wyprodukować, ale możemy rzeczywiście prosić Boga o łaskę prawdziwej radości w Nim.
A jeszcze tak przyszło, co z tymi, którzy chcą uwielbiać, ale nie chcą tańczyć, bo są jakby tacy, no jednak ich natura jest spokojniejsza niż twoja. E, czy, znaczy, nie wiem, no raczej nie, raczej nie, ich uwielbienie nie jest wtedy gorsze, ale, ale po prostu inne, tak? I tyle. Ro, no, mhm.
Zdecydowanie. Natomiast y, pamiętam, jak y, prowadziliśmy kiedyś zapisy na warsztaty tańca uwielbienia i ktoś napisał taki komentarz: taniec uwielbienia? Dziękuję, poklęczę.
<laughs> A właśnie spotykasz się z jakimiś właśnie takimi kąśliwymi uwagami ze stron, że tak powiem, środowisk tradycyjnych czy jak, no właśnie sceptycznych.
<laughs> Oczywiście, no taniec... Tak, zdecydowanie. No, nie każdy... Taniec uwielbienia ma swoich sprzymierzeńców, ale nie tylko zwolennicy tutaj się wypowiadają. Ja czuję się zaproszona i wezwana do tego, żeby prowadzić kobiety, które rzeczywiście chcą w taki sposób oddawać Bogu chwałę, bez względu na to, czy się to komuś podoba, czy nie. Pan Jezus też nie przez, nie przez wszystkich był lubiany.
Mhm, mhm, no tak.
<laughs> Są środowiska, które go po dziś dzień odrzucają i też ja nie oczekuję, że wszyscy będą skakać na Bożą chwałę, ale też patrzę na króla Dawida, który był oceniany, krytykowany, nawet przez swoją żonę, został wyśmiany, a on powiedział: przed moim Panem upokorzę się i upokorzyłbym się jeszcze bardziej. I to jest mój wzór, który chcę naśladować.
Mhm.
Chciałabym y, mieć taką wolność, żeby nie patrzeć na to, co myśli świat, ale żeby iść za tym, do czego wzywa mnie Bóg. Wierzę, że kiedy rzeczywiście y, słuchamy Boga, kiedy idziemy za Nim, a nie każemy Mu iść za sobą, to rzeczywiście za tym płynie błogosławieństwo.
Okej, dziękuję. Drodzy słuchacze, w kilku słowach mia- moim gościem, moją gościnią e, była Maria Trusiło-Kiepuszewska ze szkoły y, tań- ze szkoły tańca uwielbienia WorshipStyle, tak? Dobrze powiedziałem, nie pomyliłem się.
Po angielsku styl uwielbienia.
Tak jest, tak jest, tak jest. Rozmawialiśmy o zdziwieniu, rozmawialiśmy o radości, o zmartwychwstaniu, ale przede wszystkim o tańcu. Dziękuję bardzo za poświęcony czas i módlmy się tańcem też.
Dziękuję bardzo. Amen. Zapraszam bardzo serdecznie.
Dzięki. Do usłyszenia i, i zobaczenia.